Very, very, very nice. Jest dobrze, kurka wodna. Zobaczcie to. Jest parkour lotny, który na flacie by wyglądał tragicznie, ale są widoczki. Jest! Dobrze, dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. <laughs> Witam was w kolejnym odcinku mapek od widzów. Dokładnie tak. Osobiście polecam grę w nocy przy niskiej jasności. A w nocy to coś będzie widać? Timeset. Pach. Widać. Opcje graficzne. Nastrojowe. O kurka wodna. Dobra, dobra, skoro tak mówisz. Huhu. Mapka jest dostosowana pod grę w nocy, jak i w dzień. Ładnie to wygląda, jednak w dzień, ja wolę w dzień, ja wolę w dzień, ja wolę w dzień. Patrzcie, bo jest ładnie, bo jest ładnie w dzień. Dobra, witaj Vertez na mojej mapce parkour. Nazwa mapki Mountain Parkour by Hacker 133. Zasady są chyba oczywiste. Nie cheatuj i graj na Adventure Mode. Myślę, że mapa cię zaciekawi. No fajnie się rozpoczyna. Możesz ustawić do woli spawn pointów. Yes, yes, yes. Lubię, jak to jest w zasadach. Mam nadzieję, że będziesz się fajnie bawić. Dzięki jeszcze raz i powodzenia. <laughs> Dzięki za mapeczkę. Wybierz, czy chcesz zachować ekwipunek po śmierci. Tak. Bo nie wiem, co mogę zdobyć. Weź niezbędne rzeczy. O, dobrze, bo akurat nie mam secika. To się ubiorę. Super, dobra. Spawn point na samym początku. I lecimy z klimatycznym parkurem. Oh yeah. Uważam, że poziom trudności parkura jest wysoki. O nie! Aaaa, Umarł zanim spadł. Najlepsza śmierć. <laughs> Hop, hop, hop i hop. Dobra. Skoro tak, to ja spawn pointuję. Skoro mi pozwalasz i mówisz, że jest trudny parkour, to ja będę naparzał spawn pointami. Oh yeah, yeah. Hop, hop. Każdy skok jest możliwy. Został przeze mnie przetestowany. Nie ma potrzeby pomagania sobie GM-em. Super. Bo czasami dostaję mapki, które nie są przetestowane i wychodzi często klops z jakimiś skokami. Także wiecie. Oj. 180 dzisiaj ze mną. Znaczy teraz ze mną nie współpracuje. O, jest. Dobrze, dobrze. Podwójna 180, ale jest, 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 dobra. Ponarzekałem i poszło. <laughs> Dobra. Teraz stąd skaczemy. Oje, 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 to dobre. Co to jest? Dostałem szczęśliwy diament. Hej, dobrze. No to ja sobie spawn pointuję. Gdzie skakać? Wow, <laughs> tam było szkło. <laughs> Tam było szkło. Ale zobaczcie, nie widać tak, o tak widać, nie? Dobra. Hop. O nie, przeskoczyłem, czyli okej, czyli to nie jest za trudne. To dobrze, bo często w takich miejscach są naprawdę trudne skoki. Z takiego szkła na szkło. <laughs> Ale to trzeba przycelować, nie ma łatwo. Nie ma łatwo, jakiś poziom trudności to trzyma.
Oj, teraz na to nie wskoczyłem. Kurde, idzie coraz gorzej. <laughs> O nie, o nie, jak to tak można? To co ja sobie dam spawn point tutaj, skoro tak się wracam tutaj do tego miejsca. A? Jej! Poszło! Hop. Kurde, tam są dalej jakieś góry, widzicie? Uuu. Nie chcę za bardzo przesadzać już z podwyższaniem tutaj odległości, bo już naprawdę FPS-y mi ostro spadły, jak sobie podwyższyłem pod tą mapę. Dobra. Hop. A? A, ty, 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 spawn point. Hehe. O, jestem. Uuu. Dobra. Ho, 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 ledwo. Ledwo, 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 ale się udało. Dobrze, dobrze. Dobra, w tym miejscu poproszę spawn pointa. He, wiedziałem. Wiedziałem, że tu może być trudno. Także okej, jeszcze raz. I jeszcze w tym sobie poproszę spawn pointa. I lecimy. O! <laughs> Dobra. Okidoki. Co każde takie charakterystyczne punkty daje spawn pointy albo po trudnym skoku, albo przed trudnym skokiem. Żeby, wiecie, za daleko się później nie wracać. Hops. Idź za czarną wełną. Luzik. Idę, idę. My? My? Ach, te krowy. To kurde. Ender skoki. Mały easter egg. Ja chcę easter egga. Ja chcę easter egga. Gablota chwały. O kurde. Hihihihihi. No kurde, sobie wziąłem. Proszę. Fajny easter egg. Polecam, polecam. <laughs> No, teraz ja jakoś wyglądam. <laughs> Hashtag granie bez neta, nie? <laughs> Dobra, easter egg za nami. Pora cisnąć dalej z parkurem. Także ja sobie tam tutaj spawn pointa jakby coś. I chodźmy. A ty dziadu. Nie chciałeś wskoczyć? Dobra. Okej, jesteśmy na drzewku. To lecimy! Uuu. Dobra. Pych, rozumiem, że do środka. Okej, tu się spawn point przyda. Oh no! Jak to tak się mogło stać? Oh!
Pyk, pyk. Przydałby mi się mod taki, że jak na przykład sfailuję, żeby od razu mnie respiło, a nie, że muszę kliknąć. Ale tam jest ładnie na dole. Ładnie mapa się wygenerowała, naprawdę. To jest z tymi dziwnymi ustawieniami mapy, rozumiem. Och, to nie było fajne. <laughs> Ha, wiedziałem, żeby shift wcisnąć. Spawn point. Kurde, normalnie parkour górski. Level expert. <laughs> Hop. Dobra. Och! Ściana mnie zaatakowała. Jak z bara pocisnąłem w ścianę, tak ściana... Oh, damn. <laughs> Tak ściana ucierpiała. Dobra. Hop. Ho, ho. Jestem! Woohoo! Ciekawe, czy zadziała spawn point. Trochę wyżej dałem, także... O, teraz przetestuję, czy działa na takich blokach spawn point. Jest. Dobrze. Dobrze. Jestem na górze. O kurka wodna, co tu się tu dzieje? Co się tu dzieje? Ping, ping. Eloszka. Spawn point. Kurde, bardzo ciekawy parkour. Bardzo ciekawy, bardzo fajnie się gra, jak są takie widoki. No widzicie. Wystarczy w dobrym miejscu zacząć budować. I wychodzą hity. Hity z Ameryki. Dam sobie w tym miejscu spawn pointa. To zrobię double jumpa. O, prawie, prawie. <laughs> Prawie, już myślałem, że jestem na bloczku, a tu klapsik. O, o to chodziło. No. Dobra, płotek. O nie! O nie, pośliznąłem się! No! No patrzcie. No patrzcie, no. Łatwo nie będzie. <laughs> Uff. Dobra. Okej, z podskoku. Okej. O! O! O, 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 o. Spawn point. Ja tam sobie wpłynę. <laughs> Tralalala. A, tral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 a. Ha, jestem. <laughs> Tak. I teraz pytanie, czy to był fail, czy to nie był fail? <laughs> Chodźmy, chodźmy. Hasamy dalej, hasamy dalej. Hoppa. Dobra. O ty panie. Ty panie. Dalej lecimy z koksem. Spawn point. Nie, tutaj. Motherfucker. <laughs> Hop. Och ty, jeden. Hop. I tutaj od razu powinno działać odrodzenie. Menu główne, żeby sobie na przykład poczekało. Ale żeby odrodzenie od razu hasało. W Minecrafcie to będzie spoko. Uuu, no! No, no, no. Nie, nie lubię deszczu. Deszczu to ja lubić nie będę. Nie ta komenda. <laughs> No kurczę, trudny skok. Żeś mi dobrał trudnego skoka, panie hakier. Ach, kurde. Z double jumpa to pewnie byłoby lepiej, ale widzicie. Jestem w takim miejscu, że z double jumpa tutaj może być przyps. W takim miejscu! Nie! Naprawdę, shifcie! Dlaczego się automatycznie nie wciskasz po udanym skoku? No nie, kurde, a mi się udało. Nienawidzę, nienawidzę takich sytuacji. O, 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 o. Spawn point. Dla bezpieczeństwa tutaj, jak i też tutaj. Uff. Dobrze. Hop. Rozumiem, że jak tu spadnę, to mam trudniejszy parkour. <laughs> Spawn point. O nie, spadłem. Mam trudniejszy parkour. No! <laughs> Kill. O nie. O nie, game mode 1. Kurde. Czemu mnie tak nisko zrobiło? No, ty dziadowa. Dobra, ja sobie to na game modzie tutaj przejdę ten etap. Bo jest specyficzny. Specyficzny i sobie będę... O, jak już to wracał po prostu na pole, z którego mi się nie udało. O, tak jak tutaj. Dobra. Dzięki czemu oszczędzamy troszeczkę czasu. Woohoo! No panie, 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 czy to na pewno tak mam robić, jak to robię, czy jakoś inaczej? To mi się wydaje, że to jest... A? Kurde. A czekajcie, bo to chyba i tak trzeba robić górą. Tak, górą trzeba. Czyli moja opcja, żeby jak dołem to robić, by stanowczo tutaj nie przeszła, bo... No bo już bym tutaj się nie wbił. Dobra. Game mode pomógł troszeczkę, żeby po prostu się nie cofać milion razy. I tak dalej. Także spoko. Mamy to. <laughs> Spawn point. Woohoo. Dobra. Jesteśmy tutaj. Świetnie. Teraz... O nie, o nie, dobra. Dam radę to przejść tak czy siak? Nie, nie dam rady. Kurka wodna. No nic. Trzeba uważać na kaktusach, bo kaktusy biją.
Jak widać na załączonym obrazku. Spawn point. O, jak odpycha. Co? Na końcu zawsze jest najgorzej. Mówiłem? Mówiłem? Na końcu zawsze jest najgorzej. O, he, mam cię. Dobra. Uff, to za nami. Dziękuję bardzo za przejście mapy. Czułem się bardzo zaszczycony. Jeżeli chcesz, abym stworzył dalszą część mapki, to powiedz to na nagraniu. Zmotywujesz mnie wtedy do dalszego tworzenia. Dziękuję jeszcze raz bardzo mocno. Pozdrawiam ciebie, jak i widzów. Autor mapy Hacker 133. Dzięki za wsparcie. Tak, zrób kolejną część mapy. Tylko kurczę, nie będę wtedy przechodził od początku tej mapki. Tylko wtedy chyba od tego momentu. Tak. Bo naprawdę fajna mapeczka, fajna mapeczka. Także to była część pierwsza, prawdopodobnie będzie część druga za jakiś czas. <laughs> Zobaczymy kiedy. A tymczasem Game Mode 1. Dobra. Czyli tutaj będzie sobie dalej szło, tak? Dobra. Kiedyś to przejdziemy, kiedyś to przejdziemy. Fajna mapeczka, fajna mapeczka. Podobała mi się, co najważniejsze. I gitara. No. Szybkie kabum. Jak tu ciemno. A no tak, bo ja sobie z detale zmieniłem. Dobra, ustawienia graficzne. Tutaj na jaskrawą. Świetnie. Time set 0. Dobra, no to co? Pora ocenić mapkę, zanim ją wysadzimy w jakimś tam stopniu. Dobra, patrzę na moje oceny długości mapy. Dobra. Za długość mapy dam szósteczkę. Troszeczkę już tak dociągnę po prostu do tej szóstki, bo tam brakowało dosłownie parunastu sekund, czy coś takiego. Także też sobie tutaj przyspieszyłem znacznie. Także tutaj pewnie by dobiło do szóstki na to moje. Także długość mapy to 6. Długość mapy to 6. Ocena 6 na 10. Fun. To było bardzo, bardzo przyjemny parkour, chociaż był podpisany jako trudny, ale bardzo przyjemnie mi się tutaj na nim skakało, także na fun dam ósemeczkę, na lajcie. Za wygląd mapy, jak widzicie, co prawda własny wkład na tą mapę, nie licząc terenu, to jest tylko zrobienie parkura, ale widoki, jakie są na tej mapie, czyli ulokowanie tego parkura jest po prostu przeepickie. Świat wygenerowany tam na tych specjalnych wysokich górach. Jest taka opcja w Minecrafcie. Zobaczcie, jak te góry wyglądają. Przecież skakanie przy czymś takim to jest po prostu miodzio, miodzio. Także co? Także co? Wygląd mapy. Wygląd mapy. Jako że tematyka jest górska i są góry, duże góry, nie takie zwykłe. Także też tutaj musiała być wykorzystana kmina co do seeda mapy, jak widać.
Tak się zastanawiam, kurde, bo to po części jest robione właśnie przez seed generator, ale też zarąbisty pomysł i zarąbiste ulokowanie tego. Dobra, dobra, dobra. Wygląd daję dziewiątkę, daję dziewiątkę. Byłaby dycha, gdyby teren był robiony na flat worldzie i te góry byłyby robione ręcznie albo przez jakiś po prostu program. To wtedy byłaby dycha. Tak. Żeby nie było za łatwo na dychę, nie? <laughs> Dobra, no to co? Tutaj oceniona mapeczka. Jaka tylko z tego ocena wyjdzie? Coś mi się wydaje, że mogłaby być tu nawet ósemka. Ósemka albo siódemka podbijająca pod ósemkę. Także ja tu daję 8 na 10. Już po prostu sobie nie wyliczam na żadnych kalkulatorach, to nieważne jest zresztą. 8 na 10 mapeczka, także brawo, brawo, naprawdę super. Naprawdę super. Patrz, jak ja tu TNT wysadzę, to nigdzie nie poleci. Phil. Ciach, ciach, ciach. Mówię, jakby ta mapa była tak jeszcze z 7 minut dłuższa, to by była dycha za długość. Uhu. Dzień dobry. A nie, to nie działa. Jak zwykle blok redstone'a jest niezawodny, można go postawić gdzie się chce. I wtedy jest nice. Wow, fajerwerki w górach. <laughs> No, ledwo tutaj teren oberwał. Nie ma co się bawić, chyba że po prostu zrobię coś takiego. Okej. Dobra, i teraz tutaj. To może coś z tej góry tutaj fajnego zrobimy. Uuu. Krowy umarły! No! <laughs> Jak tam góra po naszym tuningu? Spoko, dobra dziura. Dobra dziura się zrobiła. Można powiedzieć, że mapa wysadzona. Tak, dobra, to wyrzucamy. To też mi się nie przydało, bo gram na Adventure Mode. No to co? Dzięki za oglądanie mapeczki. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Oby więcej mapeczek jest fajnie zaaranżowanych w fajnych miejscach i tak dalej, i tak dalej, bo to było naprawdę cool. To było naprawdę cool. No. No to co? Do następnego. Na razie i cześć. Skomentujcie to oczywiście jako żółwiczek dla was i też nie zapomnijcie o subskrypcji. No to woo!